Partnerem kanału jest firma TME, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Ostatnio ponarzekałem sobie na Finezję. Założenia były słuszne, lecz w trakcie ich realizacji było coraz gorzej. Ostatecznie powstało co powstało i Finezja nie miała swojej następczyni, ale to nie był koniec tej historii. Czasem uśmiecham się pod nosem, słysząc pytania od młodych ludzi, czy Unitra była firmą. I w ogóle o co w tym chodziło, bo niby ZRK to jedna marka, a Unitra druga. Kiedyś ktoś nawet tłumaczył, że to było jak z Panasoniciem i Matsushitą albo Koniką i Minoltą. Nic z tych rzeczy. W PRL-u nie było żadnych firm, co najwyżej małe przedsiębiorstwa prywatne, które z jednej strony dla władzy ludowej były źródłem realnych pieniędzy, z drugiej podkładano tym przedsięwzięciom wszystkie możliwe nogi, a wśród prawych obywateli prywaciarze uchodzili za niegodziwych cwaniaków. Mam wrażenie, że pewne mody powracają, ale my tutaj będziemy rozmawiać o owych firmach, nie będących firmami i o ich produktach. Zatem wyjaśniam pokrótce. Diory, Eltry i Kasprzaki były po prostu państwowymi przedsiębiorstwami, fizycznie znajdującymi się w różnych miejscach Polski, a Unitra powiedzmy kierownictwem, które zlecało im poszczególne zadania, czasem z sensem, a czasem bez. Przedsiębiorstwa te generalnie można było podzielić na dwie grupy. Większa produkowała dobra masowe o jakości socjalistycznej i te produkty najczęściej pojawiają się na moich filmach. Mniejsza grupa produkowała rzeczy na różne inne rynki, od niekonsumenckich przez eksportowe po profesjonalne w najwyższym stopniu i militarne. Bywało także, że jeden zakład specjalizował się w obu typach działalności. ZRK, czyli Kasprzak, należał do pierwszej grupy i stamtąd pochodzi znakomita większość magnetofonów, w tym Finezja, która później była produkowana w oddziale w Lubartowie. Inaczej było z Magmorem. To przedsiębiorstwo zajmowało się mechaniką precyzyjną, przeznaczoną na rynki profesjonalne. Zapewne z tych powodów zorganizowano tam produkcję miniaturowego magnetofonu reporterskiego, o którym kiedyś opowiadałem.
A skoro zakład wszedł już w magnetofony, na tym oryginalnym Walkmanie nie poprzestano. Z jednej strony Magmor nie był aż tak potężny, by tworzyć serię magnetofonów od zera, zwłaszcza jeśli chodzi o mechanikę, gdzie każde kółeczko to kosztująca spore pieniądze forma wtryskowa. Z drugiej, kadry tam pracujące przyzwyczajone były do pracy w standardach profesjonalnych. Z trzeciej jeszcze, profesjonalizm w socjalizmie znaczy ma działać tak, by się nie psuło. O wyglądzie mowy nie było. Co powstało z takiej mieszanki? Zaprojektowane na nowo magnetofony, wykonane porządniej niż kasprzaki, niestety najczęściej wyglądające zbyt przemysłowo, żeby nie powiedzieć niefinezyjnie, by wzbudzić ogólne pożądanie. Magmory to niedocenione urządzenia, ale też obarczone problemami swoich protoplastów. Do końca lat 80. na przykład produkowano tam ZK-140TM, magnetofon szpulowy z lat 60. Mimo że były to najlepiej zbudowane zetki, 15 lat po premierze nikt już tego zabytku nie potrzebował i urządzenia trafiły na rynki niekonsumenckie. Dziś jednak opowiem o czymś innym. Finezja bazowała na mechanizmie Grundiga, który nie był projektowany dla urządzeń wyższej jakości, a prostych przenośnych magnetofonów. Był jednak tani i dość niezawodny. To też jeszcze w latach 70. powstało kilka magnetofonów niby wyższej klasy, wykorzystujących ten moduł. Finezja była jednak niedopracowana. I nawet nie chodziło tu o jakieś rażące błędy konstrukcyjne, ten magnetofon był bardzo złożony, przez to awaryjny i drogi w produkcji. To też po kilku latach, w czasie największego kryzysu wywołanego stanem wojennym, inżynierowie z Magmora dostali zadania zbudowania magnetofonu na nowo. Przy czym należało wykorzystać jak najwięcej elementów z Finezji, ale całość zaprojektować tak, by produkcja była jak najtańsza. Powstały dwa urządzenia. Wewnątrz podobne do siebie, lecz różniące się z zewnątrz. Seria 1400 przypominała wcześniej produkowaną serię 500. Natomiast naprawdę oryginalnym urządzeniem było to, oznaczone nazwą 5220. Jeśli Finezja była jedynym urządzeniem w swoim rodzaju, ten Magmor także nim był. Z całą pewnością świadczy o tym miejsce, w które wsadzało się kasetę, na dachu. Zatem element teoretycznie pasujący do wieży musiał znajdować się na jej szczycie. Drugim elementem, który chyba nigdy nie pojawił się w przypadku nieprofesjonalnego sprzętu produkowanego wówczas, jest ten oto obrazek, blok diagram, jak informuje nas podpis.
Jest to moda wzięta wprost z profesjonalnego sprzętu elektronicznego, szczególnie muzycznego w standardzie RAK 19 cali. Diagramy takie bywają przydatne na estradzie przy składaniu elementów związanych z nagłośnieniem i pozwalają się orientować nie tylko do czego dane urządzenie służy, ale przede wszystkim zaznajomić się z konfiguracją i dopasować poziomy sygnałów. Czy namalowano to tutaj, by podkreślić profesjonalny charakter producenta, czy też rzeczywiście magnetofon miał także trafić na rynki profesjonalne, trudno rzec. Stawiam jednak na trochę taki żarcik w stronę klienta, który wiedział, gdzie i po co znajdują się takie rysunki. Ja w każdym razie mam słabość do sprzętu estradowego i mnie się ten żarcik podoba. Przyjrzyjmy się teraz bliżej urządzeniu, które, jak się zaraz okaże, jest jednak tylko zwyczajnym amatorskim magnetofonem. Wspomniałem, że Magmor nie oferował jakichś wyjątkowo nowatorskich rozwiązań designerskich i tak jest tutaj. Mamy oto bardzo ładną klasykę, której nie powstydziłaby się żadna czołowa światowa firma. A więc po kolei. Klawiatura w układzie znanym z Finezji, a także wielu kasprzaków z charakterystyczną pracą amatorskich niestety konstrukcji, wymagającą mocnego docisku i strzelającą jak kapiszony. Obok znajdziemy licznik taśmy i przycisk resetujący go. Dalej świeci się dioda oznaczająca aktywny zapis oraz druga, włączająca się w chwili przesterowania taśmy podczas zapisu. Jest ona wspólna dla obu kanałów i znakomicie uzupełnia dwa wskaźniki wysterowania, które przy szybkich sygnałach nie pokazują takich stanów. Tak na marginesie, powszechny brak tej diody w większości polskich magnetofonów był błędem z założenia. Na dole znajdziemy zestaw gniazdek słuchawkowe do podsłuchu nagrywanego sygnału, przed taśmą oczywiście, bo jest to magnetofon dwugłowicowy, oraz odtwarzanego, a obok dwa wejścia mikrofonowe. Tutaj kolejne brawa. Gniazdka nie tylko są w standardzie dużego jacka, ale są izolowane od obudowy, eliminując pętlę mas. Niby rzecz oczywista, a nie zawsze jej przestrzegano. W końcu mamy panel sterujący. Włączanie wyciszania podczas zapisu, aktywacja autorskiego reduktora szumu, nie Dolby, ale przypomnijmy, Jaruzelski zakazał. Potem znajdziemy przełącznik wejść oraz wyboru taśmy. Tutaj małe niedopatrzenie. Te przełączniki teoretycznie są zależne od siebie, ale w praktyce można je ustawiać niezależnie. Zatem przy zmianie taśmy potrzebne są dwa ruchy zamiast jednego.
Tutaj znajduje się sprytna gałka poziomu zapisu. Sprytna, bo w normalnym położeniu reguluje oba kanały współbieżnie, ale gdyby powstała potrzeba zbalansowania kanałów, wystarczy wcisnąć część zewnętrzną i przekręcić względem wewnętrznej. Po jej puszczeniu obie będą się znowu obracać współbieżnie, lecz teraz już ze wzajemnym przesunięciem. Na końcu znajdziemy wyłącznik sieciowy. Z tyłu skromnie, acz w sam raz, zdublowane łącza korzystające z dwóch rodzajów gniazdek. Szacunek dla tradycji i ukłon w stronę nowoczesności. W końcu na szczycie mamy komorę kasety, ukrytą pod klapką, która po wciśnięciu jednego z przycisków na panelu uchyla się z godnością, napędzana tandemem sprężyny z tłumikiem olejowym. Najpierw szczypta narzekania. Pokrywa kasety jest jakby z innej bajki. Zdradza Grundiga z imprezy dla hipisów trzymanego na ramieniu gdzieś pod sceną. No i gałeczki trochę nie są spójne, różnią się nawet fakturą tworzywa. Reszta jest śliczna i w przeciwieństwie do Finezji tu jest grube aluminium i stal, materiały, które świat audio lubi. Kolorowych światełek tutaj nie znajdziemy, za to świecące na pomarańczowo wyświetlacze dodają całości stylu. Czas na najważniejsze. Czy wewnątrz znajdziemy Magmora czy Kasprzaka? Zdecydowanie Magmora. Oto dno skrzynki po wyciągnięciu mechanizmu kasety. Jedna duża płytka, brawo. Wybaczam to, że znajdziemy tam jeszcze dwie małe. 3 to nie 8. Po drugie wiązki przewodów. Jest ich trochę, ale wyglądają w miarę dobrze. To nie dzikie węże z poszukiwaczy zaginionej arki, a już w miarę uporządkowane przewody, które albo są przylutowane do końcówek lutowniczych, jeśli nie muszą być odłączane w celach serwisowych, albo tkwią w gniazdkach. Co do gniazdek sprawa jest kontrowersyjna, bowiem PRL-owskie złącza nie należały do elementów wysokiej jakości i dość szybko śniedziały. Z drugiej strony serwisowanie takiego urządzenia jest łatwiejsze. Warto raz na kilka lat wszystko rozłączyć i przypatrzyć się stykom. Płytki dodatkowe to układ sterowania autostopem oraz wskaźnikami wysterowania. Tutaj spotykało się alternatywne wskaźniki na diodach świecących, więc jeśli ktoś chciał, mógł sobie je wymienić. Wtedy były w modzie, dzisiaj jest odwrotnie. Główna płyta nie należy do produktów wysokiej jakości, to laminat papierowy, ale w sprzęcie popularnym innego się nie spotykało. Spód sprawia wrażenie brudnego, jednak jest to warstwa kalafonii, która może nie wygląda najładniej, lecz skutecznie zabezpiecza wszystko przed utlenianiem. Spód jest oczywiście zamykany stalową blachą z naklejonym, izolującym preszpanem. Ogólnie rzecz biorąc, całość jest ekranowana bardzo dokładnie, łącznie z transformatorem sieciowym, więc nic złego z zewnątrz tu nie wejdzie, łącznie z bzyczeniem telefonów komórkowych.
W sekcji przełączników znajdziemy isostaty, lecz przełącznik zapis-odczyt to już nowoczesny element wyższej jakości, w metalowej obudowie stanowiącej ekran. Ten zorganizowano nawet wokół gniazdek przewodów głowic. Ktoś tu bardzo dbał o ograniczenie zakłóceń. Potencjometry to nie chwała Telpodu, ale cóż, na Alpsy pan Kowalski nie zasłużył. Za to zasłużył na porządne strojone cewki, których znajdziemy aż 8. W krytycznych miejscach znajdziemy także kondensatory wysokiej klasy z naszego Miflexu. Oczywiście nadal mamy tutaj PRL, jednak widać, że brygada z Magmoru zdecydowanie mocniej się starała, mając to, co było dostępne. Jest to argument przeciwko zdaniom tych, którzy uważają, że skoro i tak był problem z częściami, można było je wsadzać krzywo i dekorować makaronem. Otóż dało się inaczej, a ten magnetofon jest tego przykładem. Niestety producent nie miał żadnego wyboru w kwestii mechanizmu. To ten sam Grundig z Finezji z dorobioną pauzą, autostopem i dodatkowymi przełącznikami. Zalety swoje ma, jest tani, powtarzalny i niewiele można tutaj wyregulować. Wady to niewiele można tutaj wyregulować. Precyzja jest taka sobie, a jak już coś wyregulować można, to w tak mało finezyjny sposób, poprzez wyginanie fragmentów blachy. Po wyklepaniu wszystkiego tak, by wałek napędowy stał prostopadle i miał należyty luz, zamalowywano ustawienia farbą, by w razie potrzeby wrócić do ustawień fabrycznych. Małżeństwo stali z tworzywami sztucznymi także budzi niepokoje, zwłaszcza że mechanizm pracuje stokowo, głośno strzelając. Tworzywa okazały się jednak dość odporne, z wyjątkiem nieszczęśliwych dwóch kół zębatych, które ze względu na elastyczność powszechnie rozlatują się dziś we wszystkich polskich Grundigach, a więc i tutaj. Na szczęście można je zastąpić współcześnie produkowanymi. Amatorskość zdradza także mało masywne koło zamachowe i jedynie trójbiegunowy, dość zawodny silnik. Tutaj zintegrowany ze stabilizatorem. Była to bolączka znakomitej większości polskich magnetofonów i miała wpływ na drżenie dźwięku, o którym wspomnę na końcu. Mechanizm omówiłem w filmie o Finezji, więc tutaj pokażę tylko pokrótce fazy jego działania. Pauza, stop, stop wymuszony zadziałaniem elektromagnesu, przewijanie do przodu, odtwarzanie, cofanie, zapis i wyrzucanie kasety. Spójrzmy jeszcze na ten element. Rolka dociskowa jest tutaj mocowana swobodnie i w zasadzie podczas pracy opiera się wyłącznie na wałku, dociskana sprężyną.
Jak widać, precyzja wykrojenia i wygięcia tych blach nie jest wysoka i aż dziwne, że problemy z wciąganiem taśmy, będące następstwem nierównego jej docisku, zdarzały się rzadko. Nie ma tutaj także żadnych regulacji i w razie potrzeby wymieniano jedynie sprężynę na silniejszą bądź słabszą. A skoro już tu zaglądamy, oto kolejna ciekawostka. Głowica nie pochodzi z naszych, powiedzmy sobie wprost, kiepskich zasobów, lecz z Węgier. Ktoś w Magmorze uparł się używać tych głowic akurat i trzeba przyznać, że to był bardzo dobry pomysł, co zaraz usłyszymy. Rzućmy okiem na schemat, a właściwie tym razem nie, bo producent dołączył także schemat blokowy, bardziej zrozumiały przy poznawaniu ogólnej budowy urządzenia i taki tutaj przedstawię. W tej sytuacji schemat ideowy przydaje się już podczas dogłębnych analiz konkretnych bloków albo w czasie napraw. Podczas odczytu sygnał z głowicy ląduje we wzmacniaczu wstępnym, który po pierwsze ma charakterystykę dobraną do charakteru sygnału zapisywanego na taśmie. Po drugie potrafi ją zmieniać w zależności od jej rodzaju, to znaczy typu żelazowego albo chromowego. I po trzecie, podczas zapisu zamienia się w liniowy, wzmacniając sygnał z wejścia mikrofonowego. Następnie sygnały te już ukształtowane do charakterystyki liniowej biegną dalej do kolejnego wzmacniacza. Potem napotykają filtr dolnoprzepustowy o częstotliwości granicznej 18 kHz i silnym nachyleniu. To naprawdę porządna konstrukcja, eliminująca wszystko, czego nie słychać, a co mogłoby interferować z prądem podkładu. Jest to chyba najczyściej brzmiący magnetofon w zakresie pasma podultradźwiękowego, jaki przyszło mi badać. Wtórniki to wzmacniacze, które nie powiększają napięcia, ale pozwalają na czerpanie większego prądu. Z jednego z nich sygnał biegnie sobie na autorski układ redukcji szumów, który pracował podobnie jak Dolby, stosując kompresję wysokich tonów podczas zapisu i ekspansję przy odczycie. I co ciekawe, rzecz ta pracuje tutaj całkiem dobrze, choć oczywiście nie jest w pełni przezroczysta. Schemat jest dość złożony i wykorzystuje m.in. tranzystor polowy. Stąd już sygnały rozchodzą się do gniazdek i wzmacniacza słuchawkowego oraz do wskaźnika wysterowania. A co będzie, gdy włączymy zapis? Sygnał ze wzmacniacza mikrofonowego albo wejść liniowych i tutaj brawa, w końcu sygnały o wyższych poziomach nie są bez sensu tłumione, by potem je wzmacniać wraz z szumami, biegną częścią już poznanego toru. Przy czym reduktor szumu pracuje teraz na odwrót, stosując kompresję sygnałów o częstotliwościach wyższych od 4 kHz.
Na końcu trafia do wzmacniacza zapisu, zmieniającego przy okazji charakterystykę i do głowicy. Ale po drodze jest zmieszany z napięciem o częstotliwości ultradźwiękowej pochodzącym z generatora, który także steruje głowicą kasującą. Mamy tutaj jeszcze układ autostopu, pracującego na tej samej zasadzie co w Finezji, a więc aktywującego się w chwili zaniku impulsów na kontraktronie pobudzanym magnesem umieszczonym na osi licznika taśmy. No i oczywiście mamy tutaj także zasilacz stabilizowany, dający 20 V elektronice i 3 V silnikowi. Na koniec testy. Zacznę od przypomnienia. Oto znana już kompilacja gnębiąca tory audio PRL-owskich urządzeń. Nagrania wykonałem z użyciem tej samej taśmy co w przypadku Finezji. Oto co wyszło. No cóż, muszę powiedzieć to chyba po raz pierwszy. Jest naprawdę dobrze. Po pierwsze, brak zakłóceń. Od silnika żadnych, natomiast przydźwięk sieciowy jest śladowy i zapewne wynika z wieku urządzenia. Zniekształcenia w krytycznych momentach przeładowanych wysokimi tonami są słyszalne, ale ledwo co. Dynamika 41 dB, przy czym jest to dynamika nieważona, ta prawdziwa, a nie podkręcona krzywą czułości ucha, którą powszechnie podaje się w specyfikacjach. Producent obiecał 42 dB, więc biorąc pod uwagę agresywność sygnału i konieczność schowania go nieco, myślę, że czystego odstępu od szumu dla bardziej zwyczajnych sygnałów będzie około 45 dB. Pasmo przenoszenia także imponuje, 25 Hz do 18 kHz.
Zapewne oprócz poprawnie skonstruowanego toru audio jest za to odpowiedzialna węgierska głowica. No i najważniejsze, poniżej 25 Hz nie ma żadnych sygnałów. Kolejny plus elektroniki. O braku jakichkolwiek zakłóceń od prądu podkładu także nie ma mowy, tutaj jest czyściutko. I byłoby pięknie, gdyby nie tandetna mechanika. Dźwięk trójkąta powinien dać takie spektrum, a daje takie. Te szarpania nie tylko psują wygląd obrazka, ale są niestety słyszalne i za to odpowiadają pseudołożyska, kawałki blachy będące regulatorami, lekkie koło zamachowe i rolka tańcząca z wilkami. A mogło być tak pięknie. Zamiana taśmy na chromową zwiększy nieco zniekształcenia, ale i odstęp od szumu do 46 dB, mniej więcej tyle, ile obiecywano w specyfikacji. Posłuchajmy fragmentu. No i jeszcze posłuchajmy taśmy żelazowej z włączonym reduktorem szumu. Zniekształcenia niestety są wyższe i ciężko, żeby tak nie było. W końcu teraz pracuje tutaj dodatkowo kilka tranzystorów więcej. Ale zyskaliśmy kolejne 6 dB, co na taśmie chromowej dałoby już 52 dB nieważonego odstępu od szumu. W przypadku dynamiki ważonej producent deklaruje 60 dB, a ja myślę, że jest nawet lepiej. Dziś to może brzmi śmiesznie, ale nie w latach 80. Na sam koniec jeszcze jedna rzecz. Fragment z trójkątem, z którego wyciąłem najniższe tony, podniesiony nieco najpierw bez redukcji szumów, a potem z aktywnym układem redukcji. Można usłyszeć jego działanie progowe, od pewnego momentu nagle zaczynają zanikać szumy. Nie pracuje to zatem idealnie, ale też nie agresywnie, jak źle zestrojony układ Dolby. Oczywiście układ ten nie jest kompatybilny z Dolby.
Jak słychać, a nawet widać, dało się czasem coś w PRL-u zrobić lepiej. I nie był to odosobniony przypadek, aczkolwiek problemem był czas realizacji, sięgający czasem nawet kilku lat. Dziękuję wszystkim patronom za pomoc w realizacji filmów i zapraszam do odwiedzenia mojego konta Patronite. Do widzenia.